Tematy dnia, Marcin Pulit, witam Państwa. Dziś naszym gościem jest poseł Prawa i Sprawiedliwości Marek Łatas. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Współautor ustawy o zmianie nazwy Akademii Ekonomicznej na Uniwersytet Ekonomiczny. Czy zmiana nazwy jest aż tak istotna, że posłowie muszą się tym zajmować?
Znaczy wypływa to ze środowiska uczelnianego, bo rektor Akademii Ekonomicznej, pan profesor Borowiecki, zwrócił się do posłów małopolskich z prośbą, że jest uchwała Senatu z marca zeszłego roku, która mówi właśnie o tym, że Senat wyraził wolę zmiany nazwy Akademii Ekonomicznej na Uniwersytet. I jako posłowie Małopolski, posłowie Prawa i Sprawiedliwości, ale nie tylko, bo również dołączyli do nas posłowie z innych ugrupowań, taki projekt ustawy zgłosiliśmy do marszałka Sejmu.
Ale po co? Co to da Akademii Ekonomicznej, że będzie się nazywać Uniwersytetem?
Na pewno jest to prestiż w środowisku akademickim. Poza tym działalność Akademii Ekonomicznej na pewno do miana uniwersytetu, czyli uczelni jak gdyby na wyższym poziomie, preferuje naszą Akademię Ekonomiczną Krakowską, która, jeżeli Senat przegłosuje, a mam nadzieję, że tak będzie, będzie pierwszym uniwersytetem ekonomicznym w Polsce.
No, możliwość takiej zmiany dała ustawa z 2005 roku, no ale to w sumie dosyć długo trwało, to nie było takie proste, jak się okazało, zmienić nazwę, chociaż pełna zgodność posłów od prawa do lewa była.
Tak.
Więc no, jednak to być może nie do końca Akademia Ekonomiczna w Krakowie zasługiwała na to miano uniwersytetu.
Nie, ten czas, który od ustawy z lipca 2005 roku do powiedzmy lipca 2007 roku wynikał również z tego, że tam ustawa wyraźnie mówi, jaka uczelnia może stać się uniwersytetem przymiotnikowym, bo tam uniwersytet klasyczny to są inne wymogi, uniwersytet przymiotnikowy, czyli w przypadku Akademii będzie to uniwersytet ekonomiczny, no dawała warunki, które uczelnia musiała spełnić, czyli 4 jednostki uczelni muszą posiadać co najmniej 6 uprawnień do nadawania tytułów doktorów.
Rozumiem, że właśnie to jest to rozróżnienie, uniwersytet przymiotnikowy, bo no, ten uniwersytet, nazwijmy to w klasycznym ujęciu, no, jest jeden tu w Krakowie i pozostanie jeden, tutaj nic się nie zmienia.
Tak, na pewno.
Jak rozumiem też Uniwersytet Jagielloński na prestiżu nie straci, że tych uniwersytetów przymiotnikowych będzie przybywać.
Przymiotnikowych na pewno. Klasyczny, tu jest duże już wymagania, bo tam trzeba aż mieć 12 uprawnień do nadawania tytułów doktora, ale tych przymiotnikowych w Polsce w tym roku, bo ja pracuję w Komisji Sejmowej Edukacji i już, no dokładnie nie pamiętam, ale gdzieś około 8-10 uczelni, które składało właśnie wnioski do ministerstwa o zmianę nazwy z Akademii na Uniwersytet.
No pewnie od nowego roku akademickiego na Akademii Ekonomicznej już będzie ta nowa nazwa. Zmienią się indeksy, zmienią się pieczątki. Czy zmieni się poziom nauczania? Na wyższy?
To znaczy poziom nauczania na pewno jest wysoki na Akademii Ekonomicznej.
A czy będzie wyższy?
Myślę, że tak, bo tym bardziej, że w tych dokumentach, które przygotowywała Akademia Ekonomiczna, wyraźnie widać, że te cztery jednostki, cztery wydziały to jest dopiero jak gdyby początek. Tam są już kolejne prace Akademii Ekonomicznej nad trzema kolejnymi wydziałami. Mówi się o wydzieleniu z nauk ekonomicznych czwartą naukę, czyli zarządzanie, o ekonometrii jako osobnym wydziale. Także tutaj praca Uniwersytetu, mam nadzieję, Ekonomicznego od 1 października będzie w kierunku jeszcze dalszego rozwoju, podnoszenia poziomu.
No i wszystko wskazuje na to, że Kraków stanie się miastem uniwersytetów, bo na Uniwersytecie Ekonomicznym prawdopodobnie się nie skończy.
Tak, jest już wniosek złożony do ministra Szkolnictwa Wyższego i Nauki, Akademii Rolniczej. Ten wniosek, który jeszcze nie został poddany do prac w komisji, ale jest w ministerstwie. Ministerstwo przygotowuje projekt ustawy o zmianie kolejnych trzech uczelni nazwy i tam ma się znaleźć właśnie Akademia Rolnicza jako uniwersytet.
Czyli Uniwersytet Rolniczy w Krakowie, AGH, Akademia Pedagogiczna, to też będą uniwersytety?
Tak. To znaczy z tego, co wiem, bo akurat jeszcze zanim poszedłem do parlamentu, współpracuję z Akademią Pedagogiczną i tam też jest taki zamysł, tylko no jeszcze muszą dopracować te szczegóły, bo jednak tak jak mówię, ta ustawa no, daje zobowiązania i wymogi, które nie każda uczelnia spełni, a jeżeli nie spełni, no to nie może mieć statutu uniwersytetu.
A Akademia Górniczo-Hutnicza, Uniwersytet Techniczny być może?
No, czasami właśnie jest problem z tymi nazwami, bo tutaj w przypadku na przykład czy, tak jak pan mówi, Akademii Górniczo-Hutniczej, czy Akademii Pedagogicznej, ta nazwa może być problemem, bo żeby nie stracić charakteru uczelni.
Ale to już nie posłowie muszą wymyślać te nazwy, to już władze uczelni muszą same się postarać.
To już tak, to już środowisko akademickie, Senat, to już jest jak gdyby ich rola znalezienia nazwy, która zaspokoi albo pokaże cały obszar nauki, jaka jest prowadzona na danej uczelni.
To jeszcze na koniec powiedzmy o tej wyjątkowej zgodności od prawa do lewa. Jak rozumiem, w sprawach małopolskich, w sprawach Krakowa, to z jakiego ugrupowania jest dany poseł nie ma większego znaczenia?
Nie ma i tutaj była pełna zgodność od SLD do PiSu poprzez LPR, Platformę i nawet koła, które nie rozmawialiśmy, nie zabiegaliśmy, powiedzmy, rozmawiając, ale również były przychylne zmianie nazwy.
Od SLD do PiSu.
Także tutaj pełna zgodność ponad podziałami partyjnymi.
No zobaczymy, w jakich jeszcze sprawach taka pełna zgodność będzie możliwa, ale to już po sejmowych wakacjach. Dziękuję bardzo. Tematy dnia. Marcin Pulpit.
Dziękuję.
Do zobaczenia.